Z tej strony Kamil, piątek, osiemnasta, kolejna kryptoprasówka przed nami. Zaczynamy! W dzisiejszym odcinku głównym tematem będzie I C O, ale nie typowe I C O, ale I D O. Tych form, em, przeróżnych form I C O było już mnóstwo. I D O, czyli Initial D E X Offering, czyli sposób w ostatnich miesiącach na pewną kasę. No po prostu gwarantowane zyski. O tym, dlaczego się tak, dlaczego się tak dzieje, o tym, na których platformach można było zarobić naprawdę dużo i o tym, co nas czeka w najbliższym czasie, właśnie dzisiaj chciałbym porozmawiać. Jeżeli chodzi o odmiany I C O, było ich już więcej, czyli tak jak dobrze kojarzycie jeszcze pewnie I E O, czyli Initial Exchange Offering, czyli I C O, które było odpalane po prostu poprzez giełdy, scentralizowane giełdy. I D O jest formą, w której poprzez zdecentralizowane platformy odpalamy projekty, kupujemy tokeny na bardzo wczesnym etapie. I dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić swoimi przemyśleniami, swoimi obserwacjami, swoimi wnioskami i lekko przewidzieć przyszłość, bo to, co rynek w tym momencie pokazuje, jest nie do końca, nie do końca ciekawe i może to spowodować bardzo dużo negatywnych sytuacji. A jakich? O tym właśnie dzisiaj i czy nadal na I D O da się zarobić? Odpowiemy sobie na to pytanie. Nie przedłużając, rozpoczynamy. Go! I jeszcze oczywiście, już tradycyjnie, dwa szybkie ogłoszenia. Pierwsze ogłoszenie, grupa telegramowa, na którą Was serdecznie zapraszam. Na grupie telegramowej wrzucam różne ogłoszenia, zapowiedzi właśnie też różnych I D O, I C O, na które możemy się rejestrować. Po prostu tam jestem na bieżąco, tam możemy pogadać co jakiś czas, więc na pewno warto tam być. Klikajcie w link, bezpośredni link w opisie i przenosi Was do grupy telegramowej. Druga sprawa. Drugą sprawą jest e-book, którego za darmo możecie ściągnąć ze strony kamil jarzombek kropka p l. Ściągając e-booka od razu zapisujecie się na newsletter, który zawsze w niedzielę o osiemnastej trafia na Wasze skrzynki. Czyli jest wtorek osiemnasta kryptowiedza, piątek osiemnasta kryptoprasówka, osiemnasta niedziela newsletter. I to jest pełne spektrum tutaj wiedzy, którą rzucam w rynek. Więc nie przedłużając już teraz, przechodzimy konkretnie go. Zanim przejdziemy do tego, co dzieje się aktualnie na rynku, chciałbym Was krótko zabrać w przeszłość, czyli dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące siedemnasty rok. Jeżeli chodzi o cały model I C O, To takim według mnie pierwszym naprawdę projektem, który się udał, e, który był takim niesamowitym sukcesem I C O, który w pewnym sensie, który rozpoczął cały trend na I C O, jest Ethereum. Ethereum w dwa tysiące czternastym zebrało, e, około osiemnastu milionów dolarów, co wtedy było niesamowicie dużą kwotą. To była kwota, e, która, mm, pojawiła się w różnych wzmiankach, w różnych, e, pra-, w prasie, w telewizji, na kanałach YouTube'owych oczywiście, w, na Twitterze. Naprawdę duży sukces Ethereum. Tylko tak jak sporo osób uważa, że Ethereum było pierwszym I C O, to nie do końca to jest prawda. Wcześniej też niektóre projekty odpalały się w formie Initial Coin Offering. Initial Coin Offering, czyli moment, czyli czas, w którym możemy wysłać bitcoiny. Tak to wyglądało w dwa tysiące czternastym roku i wcześniej. Wysłać bitcoiny i jakby strona internetowa, wtedy jeszcze nie smart contract, ale strona internetowa wynagradzała nas, po prostu przypisywała nam tokeny, bardzo często sieci, która jeszcze nie ruszyła, czyli to była taka przedsprzedaż, czyli mogliśmy zarezerwować sobie, em, daną ilość coinów po jakiejś bardzo atrakcyjnej, niskiej cenie, no i po prostu w ten sposób inwestowało się w coiny. Warto wspomnieć, że ten dwa tysiące czternasty rok i wcześniejsze lata, e, były całkowicie oderwane od jakiejkolwiek regulacji. Nikt nie traktował I C O poważnie. Było to jakaś forma zbierania finansowania, taki rynek nieregulowany, czyli w żaden sposób, e, nikt tego wcześniej nie uregulował, więc zbieramy środki właśnie w ten sposób i tak to wtedy, e, tak to wtedy po prostu ruszyło. I to, co warto powiedzieć, to jeden projekt, e, bo bardzo dużo osób uważa, że Ethereum było takim niesamowitym sukcesem, e, bo jest oczywiście ogromnym sukcesem, jeżeli chodzi, popatrzymy sobie na ceny I C O, a ceny teraz, ale jest jeszcze jeden projekt, który wcześniej, e, odpalił też się w formie I C O i, e, osiągnął niesamowity sukces. Stopa zwrotu na tym projekcie wydaje mi się, że jest nawet kilka razy większa niż na Ethereum, czyli naprawdę ogromny, ogromny sukces. I tym projektem jest N X T. N X T, które zebrało swoje finansowanie bardzo, bardzo wcześnie, e, gdy model I C O jeszcze nie był w ogóle popularny. I z tego, co kojarzę, nie sy-, postaram się wrzucić prawdziwe info, ale z tego, co kojarzę, bo już jakiś czas temu o tym czytałem, N X T na tamte czasy zebrało dziewięćdziesiąt bitcoinów, które wtedy były wyceniane oczywiście poniżej tysiąca dolarów, na jakieś bardzo, bardzo małe kwoty. Czyli N X T zebrało bardzo małą, e, bardzo małą, cholernie małą, e, sumę i wypuściło tokeny. E, tokeny kupiły, kupiły osoby, które miało, miało ich po prostu multum. Naprawdę, naprawdę multum miało tych tokenów. N X T też było, jest, jest nadal, jest, e, projektem bardzo nisko wycenianym do, e, jednostkowo do dolara.
I to, co jest najśmieszniejsze, to to, że w dwa tysiące siedemnastym to N X T było w okolicy dwóch miliardów dolarów kapitalizacji. Jedna jednostka była warta prawie dwa dolary. E, I gdy ja to kiedyś liczyłem, mm, że inwestycja chyba złotówki, złotówki w N X T dawała miliony. E, więc zwróćcie sobie uwagę, jakie to było ogromne, ogromne stopa zwrotu. Dlaczego? Dlatego, że I C O zebrało super, super mało, a N X T w tym całym, e, wariacji w dwa tysiące siedemnastym roku to było do dwóch dolarów. Po prostu to były niesamowite zwroty z inwestycji i, em, rzadko można spotkać taki, taką prawdziwą, e, wycenę, e, N X T do, do, e, do po prostu jakiejś tam, e, do tej ceny I C O, bo mało kto o tym pamięta i nawet ciężko tam określić, jak dokładnie ta cena w tym I C O wyglądała do dolara, ale to było po prostu niesamowite. To były ogromne zwroty, zwroty z inwestycji. No więc jest I C O, jest Ethereum, Ethereum, które, e, zaczęło się rozwijać, Ethereum, które nagle wprowadziło w dwa tysiące piętnastym, dwa, dwa tysiące szesnastym, w dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące szesnastym, na tym przełomie, e, jakby standard R C dwadzieścia i zaczęły pojawiać się, e, nowe I C O, czyli I C O, czyli tokeny były bardzo szybko generowane w oparciu o ekosystem Ethereum i, e, wypuszczane po prostu w obieg. Ja pamiętam jeszcze, mia-, biał-, brałem udział w takich jakby ki-, kilku takich, e, I C O bardzo wcześnie. Wtedy też nikt nie mówił o regulacjach. Było po prostu, to było, to była kopalnia złota. Dlaczego? Dlatego, że mm, wchodziło się, e, wchodziło się w te, w te projekty na bardzo niskich waluacjach, bo tam nie było waluacji z razy, nie wiem, kilkadziesiąt milionów dolarów, tam było, tam były waluacje kilka milionów, e, dolarów i miało się około dwadzieścia cztery godziny, czterdzieści osiem godzin. Pamiętam, jak Digix DAO zebrał, e, kasę i, e, to się zamknęło w czterdzieści osiem godzin, więc było dużo czasu na inwestycje. Mm, po-, pomimo tego, że było tak dużo czasu na inwestycje, to ludzie, e, to ludzie ogłaszali ogromne sukcesy, gdy te projekty zamknęły swoje zbiórki na tam kilka milionów. I t-, dlaczego się śmieję, dlaczego uważam, że to jest, że to jest zabawne, bo do następnego, na, w następnym roku, dwa tysiące siedemnastym, rozpoczął się prawdziwy boom I C O. Po prostu Ethereum zaczęło być używane do tego, żeby stworzyć swój projekt. Bancor, Filecoin, um, Tezos. y, Tezos co prawda nie był zbierany bezpośrednio w oparciu o Ethereum, bo już oni od razu stawiali na swój własny blockchain, ale, e, Tezos, ym, E O S i tak dalej, to są wszystkie projekty, które zebrały po setki milionów dolarów. I w tym momencie już przechodzimy powoli do tego I D O, bo to był krótki wstęp, ale jest, który jest konieczny do tego, żebyście zrozumieli, co w tym momencie się dzieje.
dwa tysiące siedemnasty, oprócz tego, że tych projektów było mnóstwo, po prostu ta bańka I C O wybuchła niesamowicie. Projekty zbierały po dziesiątki, setki milionów dolarów, ludzie tam pakowali ogromne kwoty. I C O B A T zamykało się w kilka sekund, a zbierali około trzydziestu, trzydziestu milionów dolarów. Bancor, tam nie dało się nawet kupić tego, a zebrali sto ponad milionów, em, dolarów. To był po prostu niesamowity, niesamowity boom. Boom przeogromny. I teraz, gdy w dwa tysiące osiemnastym pękła ta bańka, e, cała na krypto, na kryptorynku, to inwestorzy, którzy wchodzili w I C O, zaczęli mieć, e, pretensje. Zaczęli mieć pretensje, że coś zaczyna spadać, że coś w ogóle nie wyszło, e, że ktoś został oszukany i tak dalej, i tak dalej. I dużo spraw, e, kierowało się do S E C, do, e, Komisji Nadzoru Finansowego w Stanach. I teraz co się stało? Dużo z tych projektów zaczęło mieć ogromne problemy. Dlaczego? Dlatego, że S E C zaczął się przyglądać tym wszystkim projektom i to jest nadal, nadal S E C się przygląda, to jest proces ciągły, tego jest tyle, że oni muszą się odkopywać z niektórych spraw. I S E C zaczął się przyglądać, e, przyglądać projektom, które zbierały finansowanie w modelu I C O, wpuszczały Amerykanów do tego wszystkiego i sprzedawały nas dziesiątki milionów dolarów. Więc zaczęły się jeszcze w dwa tysiące, pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku, dwa tysiące osiemnastego roku zaczęły się restrykcje, czyli blokowanie Amerykanów, blokowanie s-, e, miejsc, w których na pewno I C O było traktowane jako, jako, e, forma, e, forma pozyskania kapitału bardzo zbieżna z rynkiem tradycyjnym, finansowym, więc trzeba było mieć odpowiednie licencje. I to wszystko sprawiło, że ta bańka I C O pękła. E, W dwa tysiące dziewiętnastym roku nie było zbyt dużo takich zbiórek, e, bardzo hucznych. E, te zbiórki nagle nie, nie uzyskiwały w ogóle takiego finansowania, spadł optymizm, spadł, spadła ta cała euforia i tak to jakby się skończyło. Może nawet nie skończyło, bo to nadal trwa i dużo tych z tych projektów będzie miało problemy dopiero. E, to jest też taka moja predykcja, ale wszystko na to wskazuje. To, co jest ciekawe, to wszystko to, co działo się w dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dziewiętnastym roku, ewoluowało. Ewoluowało, e, najpierw I O, a później I D O. I D O, czyli można <laughs> powiedzieć, że w tym momencie od kilku miesięcy to jest kura nosząca złote jajka. Jeżeli załapiecie się na I D O, y, to w tym momencie zarabiacie po prostu. To jest, to jest coś na takiej zasadzie, że, em, teraz jest czas, w którym jak wejdziecie w I D O, nie wiem, na, na różnych takich platformach bardziej popularnych, to po prostu zarabiacie. I dlaczego się tak dzieje? Dlatego, że, e, za-, w-, to jest moja spekulacja, tak uważam, mm, to jest moja analiza, taka spekulacyjna trochę. Uważam, że w dwa tysiące siedemnastym roku bardzo dużo osób miało E, bardzo dużo tych firm miało problemy, bo zbierali ogromne środki. Zbierali setki, dziesiątki, setki milionów dolarów. I tłumaczyć się z takiej kwoty jest cholernie trudno, więc I D O w tym roku, e, w tamtym roku też, ale w tym roku jeszcze bardziej, w tych ostatnich dwóch miesiącach, ewoluowało w formę zbierania bardzo niskiego kapitału, wywołania ogromnego hype'u i zbierania bardzo niskiego kapitału. I D O w tym momencie, te najbardziej popularne, e, zbiórki, które odpalają się na Polkastarter, e, lub na innych platformach jak jakiś Paid, jak Ferrum Network, jak, e, D A O Maker, zbierają bardzo małe, e, bardzo małe kwoty. I skąd to się bierze? Według mnie bierze się to z tego, że zbierając małą kwotę, zniżacie swoją, swoją odpowiedzialność, jakby nie odpowiedzialność, ale ryzyko zaatakowania przez, em, różne służby, e, s-, strzeżące tego świata finansów. Czy tak jak S E C, tak jak inne, inne tego typu, e, tego typu firmy, e, instytucje. Czyli zmniej-, zmniejszacie to do minimum. W-, e, jest idealny czas, bo jest hossa na rynku. Ludzie po prostu mają ogromne środki, wrzucają w ten świat kryptowalut, kryptowaluty, e, wybuch-, wybuchają, więc jest idealny czas, euforyczny czas na zbieranie. I model, w którym to polega, to jest, e, coś na takiej zasadzie, jak jest zajebista impreza, e, tylko jest trzydzieści wejściówek, a pięćset osób, czy tam tysiąc osób czeka na wejście. I jest losowanie, kto wejdzie, kto nie. I na tym polega w tym momencie I D O. I, e, powiem Wam szczerze, e, że takie porównanie właśnie z tą imprezą jest niezwykle trafne. Dlaczego? Dlatego, że to trochę wygląda tak, że jest, e, I D O, jest trzydzieści, tak jak powiedziałem, jest trzydzieści miejsc, tysiąc osób czeka, albo kilka tysięcy osób czeka, e, trzydzieści osób jest wpuszczanych losowo, to o tym też później powiem, losowo, e, trzydzieści osób wskakuje tam, tam jest wszystko, jest catering, e, jest alkohol, te trzydzieści osób pije po prostu, em, je najlepsze żarcie i nagle po dwóch godzinach gospodarz imprezy otwiera drzwi, dawajcie, możecie już wejść. Wszystkie te osoby się tam pakują, a tam już nie ma jedzenia i nie ma chlania, a D J już gra, już jest, y, też, y, wstawiony na maksa. To jest idealne porównanie tego, w sumie wymyśliłem to teraz, ale to jest idealne porównanie tego, co dzieje się na rynku. E, dlaczego? Dlatego, że gdy jest tak dużo osób, które chcą wejść w to I D O, ten cap jest tak niski, to gdy te projekty wchodzą na Uniswap i tak dalej, to otwierają się razy dwadzieścia, razy trzydzieści, razy czterdzieści i pomimo tego, że otworzą się na razy dwadzieścia, razy trzydzieści, to przez to, że miały tak mały cap, to ich, e, waluacja wskakuje na kilka milionów, kilkanaście milionów dolarów, czyli osoby, które się załapały, wychodzą z pewnym zyskiem, a nadal ta kapitalizacja jest bardzo rynkowa i taka do dalszego wypompowania, czyli coś niezwykle, niezwykle, e, ciekawego. Niezwykle ciekawa sytuacja i Z jednej strony firmy nie są aż tak na, pod ostrzałem re-, regulatora, bo zbierają stosunkowo bardzo mało. Z drugiej strony i tak wywołują ogromny hype i wypompowują te swoje projekty i wchodzą po waluacji kilku milionów, kilkunastu milionów, więc wszyscy można powiedzieć, że są zadowoleni. I teraz uwaga. Ja uważam, że jest idealny czas na to, żeby rejestrować się w te wszystkie zbiórki. Próbujcie, wchodźcie, próbujcie na, e, na te wszystkie, na Polka Starters, które okazuje się, że jest takim złotym po prostu strzałem, cokolwiek tam wchodzi, daje zarobić. DAO Maker tak samo, daje zarobić, e, i warto według mnie zarejestrować się na platformie, połączyć swój, e, portfel, przeczytać czasami wymagania, bo można sobie zrobić dźwignię do tego i to faktycznie działa. Można sobie dźwignię zrobić do tego, żeby się dostać, tylko y, to działa na takiej zasadzie, że większości osób się nie chce tego robić, dodatkowych punktów zbierać, a ci, którzy zbierają, otrzymują alokację. I czasami ta alokacja, nie wiem, dostajesz pięćset dolarów, a wychodzi razy trzydzieści, to już, em, gdzieś tam, gdzieś tam można, można sobie policzyć, ile, ile, y, w jaki sposób, jak szybko wychodzi się zarobionym. Z mojej strony taka, taka, taka wskazówka, że, y, próbujcie zarejestrować się, e, rejestrować się na każde to I D O. Jest idealny czas na to, ale moment, w którym dany projekt wchodzi już na Uniswap, y, czy tam na inne giełdy, to jest moment koniecznej ostrożności, dlatego że zwróćcie uwagę, że kupujecie coś dwadzieścia trzydzieści razy powyżej ceny, któ-, do której osoby się dostały. I oczywiście to może pójść dalej, tak dobre projekty idą po prostu dalej, ale trzeba uważać. I chcę na sam koniec dodać do tego wszystkiego jeszcze, e, bardzo ważną rzecz. Mamy optymizm, mamy euforię lokalną, tak mi się wydaje, po tym co widzę. Mamy niezwykle pozytywny rynek. I w takim rynku nikt nie zadaje sobie pytania, co ja właściwie kupuję, czym jest ten token, ale obiecuję, może nie obiecuję, ale jestem w stu procentach przekonany, w stu procentach jestem przekonany, że gdy tylko i wyłącznie sentyment się zmieni na gorszy, na kilka tygodni, może na miesięcy, to zobaczycie, co się będzie działo. Te tokeny będą mocno spadać, więc ogromna lampka ostrzegawcza. Dlaczego? Dlatego, że gdy jest optymizm, nikt nie zadaje sobie odpowiednich pytań. Gdy jest pesymizm, gdy jest negatywnie, wszyscy zadają nawet zbyt dużo pytań i pojawiają się wątpliwości. Uważajcie na to. Uważajcie na to, jest idealny czas, żeby pomnażać swoją kasę na I D O i jest to na pewno coś wartościowego i możecie sobie robić przewagę, bo sporo, spora ilość osób po prostu się rejestruje, ale można sobie robić przewagę w różny sposób. Warto to wykorzystać na pewno. Jeżeli macie do, dostęp do jakichś private sale i tak dalej, wal-, warto według mnie skorzystać z takich, z takich informacji, z takich, e, koneksji gdzieś tam, bo to jest właśnie, to jest właśnie ten dobry, e, to jest właśnie ten dobry czas. Teraz tak, jeżeli chodzi o łapanie tych takich ciekawych, naprawdę ciekawych projektów, ja uważam, że są, według mnie są trzy takie, jest ich więcej, ale takie naprawdę fajne platformy, no to jest Polka Starter, Jest Ferrum Network, jest DAO Maker, który w najbliższym czasie będzie, będzie świadczył jakby o dużo większe możliwości na dostanie się do tych projektów będą, miały, będą mieli posiadacze tokena D A O. Więc to są takie trzy platformy, w których pojawiają się fajne projekty. To nie jest tak, że wszystkie są skamami, że wszystkie te I D O są skamami. Oczywiście jest mnóstwo skamów, ale na tych platformach pojawiają się naprawdę fajne projekty. Z jednej strony chciałem Wam tym filmem pokazać, że to naprawdę jest dobry czas, żeby skorzystać z tych I D O na tych, na tych platformach. Te formularze rejestracji, po prostu polega to na tym, że przeważnie jest whitelista, później, później po prostu pokazuje się, później, później jest losowanie, jeżeli dostałeś się, no to masz po prostu dostęp do alokacji. Jak masz dostęp do tej alokacji, to od razu po prostu jesteś wygrany. I wrzucę Wam jeszcze jedną grupę telegramową, na która, w która mm, bardzo dobrze jest prowadzona przez gościa, który, który ma fajne wyczucie w tych projektach i też wrzuca różne whitelisty. I wrzuca różne whitelisty nawet tych projektów, które nie pojawiają się na tych platformach, więc to takie fajne miejsce, żeby się zapisywać w różne, w różne po prostu tego, tego typu, tego typu miejsca. Taka wartość, na sam koniec jeszcze ta grupa telegramowa. Mam nadzieję, że Wam tą historią i tym, co w tym momencie się dzieje i oczywiście zagrożeniami, bo wszystko w tym momencie wydaje się super optymistyczne. Kupuje się różne tokeny. Nikt nie zadaje sobie pytania, co ja właściwie kupuję i po co to kupuję. I to pytania znowu się pojawią te, i poszukiwanie odpowiedzi na te, na te pytania pojawią się w bessie. Pojawią się w momencie, może nie w bessie, bo to jest źle, ale w korektach, w, w momencie zwątpienia. To przewiduję, że to się, to się stanie w najbliższym czasie, bo już zbyt długo już to trwa, takie Eldorado na zarabianiu na tych I D O i to się będzie działo. I, ale pamiętajcie, że w bessie, że bessa to też jest moment mniejszej aktywności ludzi w tych I D O, więc w bessie jeszcze większe szanse będziemy mieli na to, żeby może w tej lokalnej bessie, o tak powiem, będziemy mieli jeszcze większe szanse, żeby się na to złapać. To tyle w tym odcinku. Dzięki Wam za całe wsparcie, za komentarze, za wszystko to, co się dzieje i pamiętajcie, żeby realizować stopniowo zyski. Nie, nie, nie sprawiajcie, żeby rynek był dla Was takim hazardem, że wszyscy tu jesteście all in, wszyscy widzicie pozytywnie. Bo moment, w którym wszyscy zarabiają, to jest moment, w którym każdy się klepie po plecach i mówi, jak jest dobrze, jak jest zajebiście. A momenty, w których przychodzą, nawet to nie mówię o zmianie trendu, ale mówię o lokalnych korektach, to yy, ja, ja wiem, co się będzie, jakby nie tylko ja, ale większość pewnie też z Was dokładnie pamiętacie, co się będzie działo, więc yy, bądźcie ostrożni. W tym momencie zostawiam Was jak zwykle z memem. Do zobaczenia, do usłyszenia we wtorek o osiemnastej w Kryptowiedzy. Trzymajcie się, cześć!